Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku witam się z Wami z plantacji kakao. Bardzo fajne miejsce. Jesteśmy na plantacji kakao na Martynice. O tutaj jest to, poczy-, przeczytam po polsku, po prostu K'Féco się nazywa. Tutaj jest pan właściciel, który jest bardzo sympatyczny. Właśnie przyszła pani, z którą będziemy chyba mieć wycieczkę. Paweł wypił kawę, espresso i mówi, że bardzo dobre. Mm, z lokalnych jakichś gór tutaj. Ja jestem jeszcze trochę niedospana, bo wycieczka jest na dziewiątą i wstaliśmy po siódmej. No jak ktoś już ogląda ten kanał, to wie, że my zdecydowanie nie jesteśmy w ogóle porannymi ptaszkami. Ja i staruszek, bo to jest tragedia <laughs> dla nas wstawanie o takiej porze, no ale jak trzeba, to trzeba. Dla Pawła to jest stała norma, dla mnie nie. Mm, także będziemy dzisiaj zwiedzać plantację kakao. Pani powiedziała, że możemy wszystko nagrywać, pokazywać, także bardzo się cieszę i wszystko Wam pokażę. Kiedy byliśmy w K'Féco, to akurat trwał niewielki remont, który na szczęście nie przeszkodził nam w poznaniu procesu powstawania kakao. Wszyscy na miejscu byli bardzo mili i pozytywnie nastawieni. Pani, która nas oprowadzała, o imieniu Jessica, opowiedziała nam po angielsku sporo o produkcji kakao. To, co udało mi się nagrać, najlepiej jak potrafiłam, przełożyłam na polski i postarałam się Wam opowiedzieć. A więc zaczynajmy. Prawie wszystko, co widzimy dookoła, to drzewa kakaowca. Kakaowiec został odkryty w Meksyku. Pierwsze wrażenie podczas dotyku liści kakaowca jest zaskakujące, ponieważ przypominają teksturą, jak to określiła pani przewodnik, sztuczny papier. Owoce kakaowca, i tu było moje kolejne zaskoczenie, nie rosną jak gruszki czy jabłka na gałęziach, ale wyrastają bezpośrednio z pnia. Teraz możecie zobaczyć najprawdziwszy kwiat kakaowca. Taki kwiat do swojego rozwoju potrzebuje około dwóch dni na otworzenie się i około dwóch kolejnych dni na zapylenie. Zapylaczami kakaowca są muchówki, komary, mrówki i inne owady, ale co ważne, nie są to pszczoły. Dla pszczół kwiat wewnątrz jest zbyt oleisty i może powodować niepotrzebne zaklejenie się odnóży. Jak sami możecie zauważyć, owoce przybierają odcienie zielonego w przypadku niedojrzałych oraz żółtego, brązowego czy czerwonego w zależności od stopnia dojrzałości. Zepsute i stare owoce są czarne. Wszystkie owoce, poza małymi wyjątkami, nigdy samodzielnie nie spadają z drzew. Człowiek musi zebrać je ręcznie. W pewnym momencie pani przewodniczka wręczyła mi owoc i zapytała, czy mam pomysł, jak go otworzyć. Zapytałam, czy po prostu można spróbować je rozbić. Nie trzeba było długo mnie namawiać. Poszło szybciej niż myślałam.
Nice.
Uuu, ale fajnie.
Exactly.
O.
So we have.
<laughs> Próba testu. Mm. Takie Słodko-kwaśne bardzo, bardziej kwaśne.
Na zewnątrz same nasiona zapachem i smakiem przypominały liczi. Po przegryzieniu były intensywnie gorzkie, a wewnątrz wyraźnie purpurowe. Ten kolor to antocyjany i jak mówiła pani przewodnik, świadczy o zawartości dobrego tłuszczu, z którego produkuje się masło kakaowe.
Nie, nie dobre to. Not good.
<laughs> Yes, yes.
<laughs> Not good.
Surowe nasiona nadają się do spożycia. To bardzo korzystne dla naszych organizmów dzięki mnogości składników odżywczych. Kolejnym krokiem przetwarzania nasion kakao jest proces fermentacji. Tutaj fermentuje się nasiona w takich pojemnikach. Po otworzeniu uderzył mnie intensywny zapach, był bardzo nieprzyjemny i kwaśny. Fermentowanie nasion nie jest konieczne, ale znacznie poprawia ich smak. Cały proces trwa około siedmiu dni. Pojemnik musi stać w ciepłym miejscu i być zamknięty, a do wnętrza nie powinny dostawać się promienie słońca. Wtedy w pojemniku pojawia się gaz i dźwięk, to oznaki prawidłowej fermentacji. Jeśli ich nie ma, to całą zawartość pojemnika możemy wyrzucić. Ponadto w czasie procesu produkuje się ciecz. Pani przewodnik nazwała go kakaowym octem. Jego nadmiar wylewał się przez otwory w dnie pojemnika. Majowie nie fermentowali nasion. Po ich zebraniu po prostu suszyli je na słońcu i przetwarzali. Następny etap po fermentacji to suszenie. Nasiona można suszyć na słońcu i trwa to zazwyczaj kilka dni do tygodnia. Ich wilgotność spada wtedy do około sześciu do ośmiu procent, a nasiona nabierają innego wyglądu. Dla zapewnienia równomiernego suszenia stosuje się na przykład suszarki elektryczne, które właśnie widzicie.
O, o wow. Kolor ma już taki, no po prostu ciemny, taki brązowawy, bardzo mocny. Nie widać już za bardzo tego yy, fioletowego.
Zapach wysuszonych nasion jest znacząco przyjemniejszy niż w czasie fermentacji. Smak również się zmienia, znacznie bardziej przypomina ten znany z kakao. Pani powiedziała nam, że po fermentacji nasiona mają działanie przypominające kawę i mogą lekko pobudzać. To dzięki zawartej w nich teobrominie. Poza tym dzięki niej ludzie po spożyciu nasion w dowolnej formie mogą odczuwać poprawę samopoczucia, spokój i relaks. Wysuszone nasiona podczas przesypywania wydają charakterystyczny dźwięk. To oznaka, że są wysuszone należycie. Przechodzimy dalej, a tam kolejny krok, czyli obieranie nasion z łusek. Można zrobić to ręcznie, jednak by przyspieszyć ten proces, używa się maszyny, którą właśnie pani pokazuje. Tutaj znów dopadło mnie zaskoczenie. Z łusek robi się herbatę, między innymi lekko pobudza, relaksuje i wiele więcej. Dalej zobaczyliśmy tradycyjne urządzenie do rozdrabniania nasion. Dawniej mężczyźni zajmowali się zbiorem owoców, a kobiety i dzieci ich mieleniem. Odbywało się to przy śpiewie i muzyce.
On chili.
Ucieranie miało trwać nieustannie, aż słyszalny był dźwięk jakby stukania. To oznaczało wydobycie tłuszczu, czyli masła kakaowego, niezbędnego składnika prawdziwej czekolady. Tradycyjnie z przetartych nasion, wody i chili powstawał napój, który miał czynić ludzi zdrowszymi, a mężczyźni uważali, że dzięki niemu stają się najsilniejsi na świecie. Taką mieszaninę nazywano napojem bogów. Teraz przyszedł czas na spróbowanie tego napoju, ale jak zaznaczyła pani przewodniczka, bez chili. Całość będzie się blendować około trzech minut.
Uuu, jest niesamowicie ciepłe. To blendowanie wytworzyło temperaturę. Ale zobaczcie, jaki mają kolorek, taki no purpurowy. I generalnie nigdy nie widziałam kakao, który ma taki kolor, a to jest sto procent naturalne.
Napój, choć przypominał w smaku kakao, to był intensywnie gorzki. Według mnie zdecydowanie potrzebował osłodzenia. Był pyszny, odżywczy i sycący.
Pięknie pachnie. O wow, ale taki bardzo głęboki smak kakao. Gorzkie ogólnie, ale jak to kakao, nie? Takie prawdziwe. Bo jest zbyt gorzkie i poprosiłam panią trochę o cukru. Spróbuję właśnie zmieszać. Bo ta gorycz aż gryzie w gardło. Bardzo gorzkie. Jest chyba bardziej gorzkie niż takie gorzkie kakao ze sklepu. Dobra, dodam troszeczkę tego cukru. Nie będę jak niektórzy politycy z tym cukrem, także nie przesadzam. <laughs> Paweł się dokrzywi za kamerą, jest naprawdę gorzkie. No ale macie pewność, że jest to sto procent natural. Cukier jest, cukier jest trzcinowy.
Pełnych ziaren.
Mm. Teraz jest bardzo dobre. Takie czuć w ogóle w smaku, że ma dużą zawartość tłuszczu. Bardzo odżywcze takie w smaku i nie jadłam dzisiaj śniadania, bo nie zdążyłam, poza tym ja nienawidzę śniadania jeść z rana. Powiem wam, że wypiłam połowę tego, jestem już naprawdę, tak czuję te wszystkie takie odżywcze składniki pyszne. O, jakie to jest dobre. Ja bym mogła to pić codziennie z rana. Może to jest profanacja tego napoju, ale naprawdę z cukrem jest to o wiele lepsze i poza tym jest też o wiele bardziej, no takie energetyzujące, nie? Jak się z cukrem to wypije. Zobaczcie w ogóle, co obok naszego kakao siedzi.
Teraz mogliśmy posmakować specjałów produkowanych na miejscu z ziaren kakaowca i nie tylko. Na początek dostaliśmy krem z czekolady z dodatkiem cukru i mleka kokosowego. Poleca się do kanapek, naleśników i tym podobnych. Przepyszny krem i bardzo naturalny. Dodatkowo pani nam powiedziała, że dzięki cukrowi z kokosa ten produkt może stanowić bezpieczniejszą alternatywę dla diabetyków.
O wow. Mhm. I też czuję takie bardzo odżywcze to jest.
Chyba jaszczurkę zwabił do naszego owocu słodki zapach ziaren.
Ale resztę zabieramy, będziemy się bawić w farmerów. Będziemy robić własne kakałko.
Kolejny był krem kokosowy, tylko drobno mielony kokos i cukier kokosowy. Bardzo oleisty, intensywnie słodki. Smakował jak wiórki kokosowe z mleczkiem kokosowym. Zdecydowanie bardziej przypadł mi do gustu poprzedni.
Wow. Bardzo takie, nie jak to powiedzieć, dobre, ale takie mocne, w sensie zawiesina taka gęsta. Bardzo dobre. Takie, aż trochę drapie w gardełko, takie bardzo yy, orzechowe.
Następnie pani poczęstowała nas likierami lub jak sama mówiła ponczem. Likier kokosowy smakował bardzo podobnie jak krem, z tą różnicą, że był z alkoholem. Był naprawdę przepyszny i mniej słodki od kremu, bardziej delikatny.
Mm, bardzo podobny kolor do tego wcześniejszego dżemiku, że tak to nazwę. Taki o. Zapach bardzo drożdżowy. Naprawdę drożdży. No, próbujemy. Wow. Wow. Naprawdę nie ściemnia, to jest przepyszne. Bardzo słodkie. Trochę czuć tego alkoholu, ale to się bardzo tak... O wow. <laughs> Bardzo się to rozpływa. Ja bym to powiedziała, że to jest po prostu taki likier jakby.
Podobnie było z drugim likierem, identyczny jak czekoladowy krem, tylko że z rumem, znacznie mocniejszy niż kokosowy.
Także to jest ta sama pasta, którą próbowaliśmy wcześniej z, z kakao, plus dodaję do tego rum. Możecie zobaczyć kolorek piękny. No, wyczuwalny zdecydowanie bardziej ten alkohol. Jest bardzo dobry, bardzo głęboki smak jest tego kakao. Ale mimo wszystko to białe wcześniejsze bardziej mi smakowało.
Ostatni napitek był najmocniejszy, nalewka z nasion kakao na białym rumie i syropem z trzciny cukrowej.
Podejrzewam, że jest to pewnie no mocne.
It's more one is more strong. I know, <laughs> I know.
Bardzo mocno, aż po nozdrzach jedzie. No powiem wam, że nie wiem ile to ma, z czterdzieści procent chyba ma. Naprawdę. Ale bardzo dobry. Taki rum podrasowany trochę kakałko. Nie wiem, czy bym na to wpadła. Genialny pomysł, naprawdę. Zapach? Rum, po prostu rum. Ale dobry.
Teraz mieliśmy zobaczyć, jak produkuje się masło kakaowe, ale niestety maszyna była chwilowo nieczynna.
W tym urządzeniu nasiona są mielone. Do jednego naczynia spływa masło kakaowe, a do drugiego odtłuszczona i zmielona na drobny proszek miazga, z którego robi się kakao w proszku.
No nie jest dobre.
Kokosowe masło ma świetne działanie kosmetyczne, doskonale nawilża. Jego działanie i pozytywny wpływ można długo opisywać.
Mm, bardzo cenna uwaga, żeby nie smarować się absolutnie tym na słońcu, ponieważ można się nieźle spalić.
Każdy składnik owocu kakaowca ma tu swoje zastosowanie. Słowem, stuprocentowy recykling. Nawet skorupki owoców trafiają zmielone z powrotem pod drzewa i stają się nawozem dla drzew, a części z pomiędzy nasion są suszone i mielone, stanowią dodatek do ciastek. W K'Féco znalazła się nawet wanilia, co prawda jeszcze nie owocuje, ale i tak była interesującą rośliną. A co więcej, przy samym wyjściu zobaczyliśmy kawowce. To było niesamowite. Na koniec pani zabrała nas do sklepiku, gdzie wcześniej rozpoczęliśmy naszą wycieczkę i tam szczegółowo opowiedziała o każdym produkcie.
Mor- moringa.
Moringa.
Jak chcesz na przykład oduczyć się jeść cukru, to wystarczy jedna taka fasoleczka i wszystko staje się słodkie.
It's the same.
A, okej, okej.
Okay. This one is um it have almond in it. You know what's almond?
Dobra, próbujemy. E, ta jest papaja.
Papaya.
Okej, ta jest z papają, czekolada, próbujemy. W sumie mi to smakuje kokosem. Ale bardzo dobra. Bardzo dobra czekolada. Mm, bardzo szybko się rozpuszcza. Nie wiem, jak my kupimy tabliczkę czekolady, jak ona się bardzo szybko rozpuszcza. Ta jest z dodatkiem soli. Może być ciekawe. Mm. W środku ma orzechy. Bardzo słone orzechy. Ale jest bardzo dobra. Ja chyba wszystko po prostu będę mówić bardzo dobra. Zobaczcie w ogóle, jaka piękna. Też ma orzechy.
Aux clients de venir, mais vous êtes déjà là. Ils peuvent s'installer en bas ou pas, se mettre à l'ombre?
Nie, przepraszam, to jest karmel. I ostatnie jest kokosowe.
Yes, the cocoa, yes.
Elle a dit c'est ok pour, pour la vidéo.
Oui, elle a dit que ça va prendre un mois.
O, leci mi.
Euh, mais la, le numéro. Donc, euh, enfin, non.
Dobra, nie żeby ja bym zjadła to wszystkie, ale mam tutaj kamerzystę, więc się podzielę.
Elle dit qu'elle va mettre sur YouTube et elle va t'envoyer le lien.
<laughs> So Jessica, thank you very much.
Thank you.
Thank you. Dobra, kochani, jesteśmy już po wizycie. Tutaj przy kiściach banana <laughs> nadszedł czas pożegnania. <laughs> Nie wiem, dlaczego ja tak ciągle rymuję. Miejsce, ojejku, miejsce nam się bardzo, bardzo podobało. W ogóle sama degustacja była przepyszna. No, kto nie kocha w ogóle czekolady? No, móc spróbować takiej prawdziwej, prawdziwej, świeżo zrobionej czekolady to było coś pięknego. Zobaczyć cały proces od fermentacji po mielenie ziaren. Coś niesamowitego, także bardzo polecam każdemu, kto jest na Martynice, czy krótki, czy dłuższy wyjazd wakacyjny, no koniecznie przyjechać, bo myślę, że próbowanie czekolady to jest coś, co po prostu jest smakiem wakacji, więc generalnie bardzo Wam polecam. Pani przewodniczka jest bardzo sympatyczna. Nie martwiłam się troszkę na początku o angielski, ale zupełnie nie ma się czym martwić. Pani bardzo sobie dobrze poradziła, jest bardzo ciekawą osobą, nie tylko właśnie tutaj jako przewodnik, ale też jako prywatna osoba, bo trochę zamieniłam z nią takiej prywaty. No miejsce przepiękne, samo w sobie. W przyszłości planują to jeszcze bardziej rozbudować, zrobić restaurację, zrobić więcej tych, tej, tej plantacji, tej po prostu tych drzew. Uważam, to świetny pomysł, bo naprawdę fajnie, fajnie widzieć, jak lokalne takie przedsiębiorstwa się rozwijają. I bardzo się cieszę, że dzisiaj ja i Paweł mogliśmy wspierać takie lokalne miejsce. I no jestem bardzo ucieszona, nacieszona. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie po sobie ślad, czy to w postaci łapki w górę, czy to w postaci komentarza. Bardzo lubię komentarze i bardzo lubię je czytać i odpowiadać, więc będę bardzo Wam wdzięczna. I co? I widzimy się w kolejnym fascynującym wideo. Żegnam Was spod kiści banana. Pa, pa! To no stres i po prostu no. Hakuna Matata!